Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, chciałem Was zaprosić na zakupy do sklepu snumizmatyka.pl. Od dzisiaj funkcjonuje przez 6 dni nowy kod, kod 15%. Wpisując kod w podsumowaniu zakupów, wpisujecie rostek Mikołaj 24. Tak jak już wspomniałem, kod jest aktywny tylko do 6 grudnia i rabat wynosi 15%. Także zapraszam na zakupy do sklepu snumizmatyka.pl. Ten kod jest na cały asortyment, który oferuje sklep. Także zapraszam. Moi drodzy, dzisiaj moneta pięciogroszowa z datą 1939 Generalnego Gubernatorstwa. Aczkolwiek, moi drodzy, moneta nigdy nie była wybita w 1939. Jest to po prostu projekt monety, która była przygotowana na później, ale Niemcy ją wykorzystali do bicia w roku 1943 i 1944. Ale zacznijmy od początku, opiszmy sobie całą monetę. A więc waga monety jest to 1,6 grama, średnica jest to 16 mm. Moneta jest wykonana z cynku, randbok obrzeże gładkie, stempel zwykły. Projektantem awersu, jak i rewersu był pan Wojciech Jastrzębowski. Data emisyjna monety jest to 11 maja 1943 i ogólny nakład, moi drodzy, tej monety jest to 15 324 000 sztuk. W 1943 roku wybito 12 055 sztuk, a rok później, czyli w 1944 dobito 3 269 sztuk. Opiszmy sobie awers i rewers. Może troszeczkę zbliżę, bo faktycznie moneta jest pomniejszona.
I moi drodzy, jak widzimy, na awersie w centralnym punkcie umieszczono stylizowanego orła w koronie. Powyżej mamy rok emisji, tylko że ta emisja była w 43, czyli moneta wybita z datą wsteczną. W otoku mamy Rzeczpospolita Polska, dwa przerywniki w formie rombów, WJ od skrótu Wojciech Jastrzębowski, czyli inicjały projektanta, i w łapie znajduje się herb Kościesza, ówczesny znak mennicy warszawskiej. I typowa dla tej monety dziura w centralnej części. Na rewersie, jak widzimy, mamy cyfrę 5, nazwę nominału groszy i dwa ozdobniki roślinne. A że moneta jest z dziurą, na rewersie też ją po prostu widać. Moi drodzy, moneta poniekąd kontrowersyjna z powodu monet, które nie mają właśnie tej dziurki. Wiele osób twierdzi, że jest to odmiana, jeden z katalogów wydawanych w Polsce opisuje tą monetę też jako odmianę z nieznanym nakładem, co jest absolutną bzdurą. Jest to po prostu błąd krążka, tak, nie zostało wycięte, nie została wybita ta dziura i po prostu cały krążek trafił do mennicy w ten sposób. Ale to za chwilę przejdziemy i będę Wam pokazywał. Teraz przejdźmy sobie, moi drodzy, do Allegro. Teraz muszę troszeczkę zmniejszyć kadr. I jak zawsze mam wpisane od najwyższej, co szukamy. 118 zł. Jest to licytacja. 5 dni będzie jeszcze trwała. Także, moi drodzy, MS63. Zobaczymy, jak się skończy. Tutaj jest od tego samego sprzedawcy też MS63 za 86 zł na teraz. No, jak widzimy, 5 dni jeszcze licytacja będzie trwała. I mamy 120, 120, 94, 90, 75, no 75, 71, 69, 65, 65, 64, 50, no 60 zł, 50 zł, 49 zł, 49, 44, 26 i 68. Powiem Wam, że nakup teraz to na Allegro lokalnie wygląda najlepiej, także jeśli ktoś by nie miał, to warto by było sobie kupić, jeśli ktoś nie ma. Wracając do samej monety, moi drodzy, jeśli chodzi o ten nominał, narosło tyle mitów na temat tej monety, właśnie jeśli chodzi o tą monetę bez tej dziury, że to jakaś próba, że widzicie, tutaj jest teraz ten patyczek, że moneta po prostu w tym stanie jest bardzo droga. Nie jest to żadna próba, jest to, tak jak już wspomniałem, destrukt menniczy monety pięciogroszowej wbijane przez Generalne Gubernatorstwo. Jeszcze napomknę, że emitentem monety pięciogroszowej z dziurą był bank emisyjny w Polsce. Nie miał nic wspólnego z naszym rządem na uchodźstwie czy rządem podziemnym. Za chwilę będę tłumaczył, o co chodzi z tymi dziurami i nie dziurami. Przejdziemy sobie do OneBid. Moi drodzy, dzisiaj będzie bez aukcji od Michała Niemczyka. Po prostu pokażę, co znalazłem na OneBid. A zaczniemy od tych destruktów. Pierwszym destruktem, jak Wam się teraz wyświetla, 5 groszy z 1939 roku. Warszawa, moneta bez otworu. Bardzo ładny egzemplarz. Stan zachowania 2. I moi drodzy, no jak tu widzimy, jak widzimy na tym zdjęciu, nastąpił błąd przy samej produkcji krążka. Maszyna, która tworzyła te dziury, po prostu tej dziury tam nie wybiła. I mamy tutaj też błędny, moim zdaniem i wielu osób, że jest to moneta próbna niemieckich władz okupacyjnych dla Generalnej Guberni, z czym ja i wiele, i naprawdę wiele osób nie zgadza się, że jest to jakaś próbna moneta.
Przez to, że wiele sprzedających opisuje to jako monetę próbną, podbija to bardzo wysoko cenę. I sami zaraz to doświadczycie. Cena wywoławcza, moi drodzy, było to 4000 zł, a moneta sprzedała się za 9900 zł. Także widzicie, jak mocno sam opis i bzdurne gadanie potrafi monetę podbić dość wysoko. Ostatnio u Damiana Marciniaka także pojawiły się 5 groszy, które Wam się teraz wyświetla. Moi drodzy, Generalna Gubernia 5 groszy 1939, efektowny destrukt, rzadkość. Stan zachowania 2, przepraszam, minus 1, 2. Chyba że to jest 1 albo 2, no już sam nie wiem. Nie dodano tutaj żadnego dodatkowego. No ale stan minus 1, powiedzmy plus 2. No i jak widzicie, moi drodzy, maszyna, która tworzyła dziurkę dla tej monety, zrobiła to za wcześnie lub za późno, zależy od której strony patrzeć. No i mamy tą dziurę tutaj taką nie do końca pełną. Widać, że jest to destrukt, moi drodzy. I powtórzę to jeszcze raz. Nie bierzcie na poważnie osób, które mówią, że jest to jakaś moneta próbna lub ekstra jakaś emisja, która wychodziła właśnie z mennicy warszawskiej pod okupacją. I moi drodzy, ten destrukt, który Wam przed chwilą zademonstrowałem, który Wam się nadal wyświetla, u Damiana Marciniaka ceną wywoławczą było to 2,5 tysiąca złotych, a moneta sprzedała się za 5760 złotych. Także bardzo wysoka cena. Przejdziemy sobie teraz do monety także, która nie posiada tej dziury, a jest w slabie. Moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla, 5 groszy z 1939 roku, mennicze, okupacja. No troszeczkę słabo z tym słowem mennicze, gdyż moneta dostała AU55, więc nie możemy mówić tutaj o monecie menniczej, a co najwyżej o monecie około menniczej. Mamy dopisek bez otworu, R8 i tak dalej. Naprawdę przepiękny egzemplarz. Ja swój sprzedałem tylko dlatego, że dowiadując się, że <laughs> bo sam się osobiście też tym do końca nie interesowałem, nie wiedziałem, że to jest moneta po prostu źle wybita, tak, jest to destrukt, gdzie ja przez wiele, wiele czasu uważałem tę monetę właśnie za monetę próbną, ale jak już wyszło na jaw, że jest to po prostu destrukt, maszyna, która miała przygotować krążek z dziurą, no nie udało się jej, no i tą monetę sprzedałem już dość dawno na Allegro. Jeśli ją znajdę, po opisaniu tej monety z OneBit wkleję zdjęcie. Także moi drodzy, AU55, moneta ogradowana przez PCGS R8, Max Nota. To jeszcze była Max Nota, jak zanim moja została ogradowana, gdyż ta aukcja, moi drodzy, była bardzo dawno temu. Może nie bardzo dawno temu, ale dawno, bo był to październik 2019. I to jest jedyna aktualnie moneta bez dziury w slabie, która została sprzedana na OneBit. I moi drodzy, naprawdę bardzo porządny egzemplarz AU55. Cena wywoławcza dla tej monety było to 12 tysięcy, a moneta sprzedała się za 14 350, przepraszam, 14 375 zł. Także naprawdę góra pieniędzy za tego destrukta. Podeślę Wam też, zlinkuję Wam do tej monety w slabie, do tej aukcji link wstawię pod filmem, także będziecie sobie mogli zobaczyć. Dobrze, przejdźmy sobie teraz do monet właśnie z dziurą. Dwa egzemplarze. Pierwszy będzie bez gradingu. I moi drodzy, jak Wam się teraz wyświetla, 5 groszy 1939, okupacja mennicze, jasny odcień. I moi drodzy, jasny odcień, moneta jest opisana jako 1 minus. Bardzo porządny egzemplarz. No i cena wywoławcza było to 50 zł, a moneta sprzedała się za 214. Także można powiedzieć, że dość sporo za tą monetę trzeba zapłacić w stanie menniczym. Przejdźmy sobie teraz do ostatniej z monety. I moi drodzy, jak Wam się wyświetla, 5 groszy z 39 roku, okupacja mennicze, jasny odcień NGC MS65, druga max nota. Najwyższą aktualną dla tej monety jest to MS66. Naprawdę prześliczny, srebrzysty kolor, naprawdę pięknie wygląda. NGC dało tą notę MS65, super.
I moi drodzy, ta moneta niedawno została zlicytowana na OneBid, bo zaledwie 3 dni temu, czy 4, teraz nie pamiętam, dokładnie 3 dni temu. No i cena wywoławcza, moi drodzy, cena wywoławcza było to 300 zł, a moneta została zlicytowana za 1964 zł. Także bardzo dużo pieniędzy za tą monetę. Teraz wstawię Wam tutaj zdjęcie monety, którą ja sprzedałem na Allegro. No i dobra, moi drodzy, to będzie na tyle. Oczywiście proszę pamiętać, że dzisiaj mamy 1 grudnia, Dzień Numizmatyka. Życzę każdemu, który kolekcjonuje monety lub banknoty, jak najlepszych zbiorów w stanie pierwszym. No i ogólnie radości z tego hobby. I na koniec, moi drodzy, chciałem oczywiście zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Jeszcze wiele osób tego nie robi, mimo tego ogląda moje filmy. Także zapraszam do zasubskrybowania kanału. Oraz chciałem podziękować obecnym subskrybentom za komentarze, za właśnie subskrypcje, za lajki, dyslajki. Dziękuję moim wspierającym mój kanał na YouTube, jest to aż 7 osób. Oraz dziękuję moim patronom na Patronite. Tu również mam aż 7 patronów. Także jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.